16 października, Kacper Kuźma
Oraz Karolina Płonka. Zapraszamy na kolejne wydanie wiadomości.
oraz to, co w nich zobaczymy.
Dzień profilaktyki, Dzień Nauczyciela oraz wywiady ze sportowcami. Już po raz piąty w naszej szkole odbył się Dzień Profilaktyki. Październik jest miesiącem zdrowego trybu życia.
Jak co roku Dzień Profilaktyki cieszył się wielką popularnością wśród młodzieży oraz rodziców. Specjaliści chętnie służyli pomocą i dobrą radą.
Zapytaliśmy kilku uczniów, jak podobał im się ten dzień.
Jak podobają Ci się tegoroczne dni profilaktyki?
Podobają mi się bardzo, już drugi raz uczestniczę w tych dniach. Jest bardzo fajny, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Bardzo fajny jest ten dzień, można się bardzo wiele dowiedzieć, poznać ciekawych ludzi. No i tyle.
Polecam te panie tutaj z Centrum Leczenia Otyłości. Robią bardzo fajne pomiary i można z panią dietetyk porozmawiać, która wytłumaczy i bardzo fajnie.
Bardzo dobrze zorganizowane, przy czym mało w sumie osób chętnych, żeby rozmawiać z jakimiś specjalistami, ale no, bo klasy przyszły, nie, i potem się rozeszły. Ale tak ogólnie to całkiem sympatycznie.
Czy uważasz, że jest to potrzebne, żeby propagować zdrowy styl życia?
Oczywiście, jak najbardziej.
Ja myślę, że jest to impreza cykliczna od kilku lat. Cieszy się dużym powodzeniem wśród młodzieży i wśród rodziców również. Przynosi wiele dobrego. Jest to możliwość spotkania się młodzieży z różnymi specjalistami i nie tylko z branży medycznej, bo przecież bardzo ciekawa była również debata dotycząca bezpieczeństwa z policją. I mam nadzieję, że to będzie kontynuowane maksymalnie długo, bo to według mnie przynosi efekty pozytywne.
Usłyszeliśmy dziś kilka wypowiedzi specjalistów oraz uczniów, według których takie dni jak dzisiaj powinny odbywać się częściej. Zaproszeni goście udzielili nam cennych wskazówek dotyczących zdrowia i życia człowieka. Dla TV Dąbrowska, Karina Płonka.
14 października to dla wszystkich znana i bardzo ważna data, a w szczególności dla naszych nauczycieli.
Część klasy drugiej E oraz członkowie grupy muzycznej pod przewodnictwem pani profesor Krystyny Bylicy oraz pana profesora Sławomira Trudnika we wspaniały sposób przypomnieli nam o tym ważnym święcie.
Następnie złożył życzenia dyrektor i przewodnicząca Rady Rodziców.
Dyrektor przyznał także nagrody pedagogom za całokształt pracy. My także życzymy nauczycielom dalszych sukcesów w życiu zawodowym, jak i prywatnym.
Nasza reporterka rozmawiała ze zwycięską drużyną piłkarską.
Mam zaszczyt przeprowadzić wywiad z jednym z reprezentantów miasta drużyny w piłce ręcznej. Jakie masz wrażenia po wygranym zawodach?
Moje wrażenia są bardzo dobre. Cieszymy się ze zwycięstwa i liczymy na walkę.
Jakie było Twoje nastawienie przed zawodem?
Oczywiście w każdym meczu bojowe za każdym zwycięstwo.
A była wysoka rywalizacja?
No, rywalizacja była dość wysoka, ale wygrałem zawodach oczywiście z tego powodu.
Dziękujemy i gratulujemy chłopakom.
To wszystkie informacje na dziś. Z naszego nowego studia żegnają Was oraz Karolina Pąka.
Kacper Kuźma Do zobaczenia.